Czarna Kępica. Teren rekreacyjny w końcu wsi Kamionka Wielka, z którego rozpościerają się przepiękne widoki z jednej strony na Beskid Niski, z drugiej strony na Beskid Sądecki. Jest to teren o potężnym potencjale turystycznym, który może tętnić życiem i wygenerować dla państwa nowe miejsca pracy. W czasie, gdy pracowałem w urzędzie naszej gminy Kamionka Wielka, rozpocząłem zagospodarowanie i rozwój turystyczny tego miejsca. Promowaliśmy go również w jednej z ogólnopolskich stacji telewizyjnych. Ukazane zostały również nasze ludowe tradycje i kultura. Pan Andrzej Stanek przez lata swojego urzędowania nie zrobił jednak nic, aby rozwijać i wypromować to miejsce, aby stało się wizytówką naszej gminy. Chcę rozwijać to miejsce, tworzyć kolejne atrakcje turystyczne i rekreacyjne, dostępne przez cały rok. Na pewno realna jest też budowa wieży widokowej na pobliskim szczycie Kozie Żebro. Wielu z nas pamięta organizowane tutaj lato w Dolinie Kamionki, na które zjeżdżali tłumnie nie tylko mieszkańcy naszej gminy, ale również pobliskich miejscowości. Uczestniczyły w nim całe rodziny. Lato w Dolinie Kamionki wymaga nowej energii, aby znów stało się wydarzeniem o znaczeniu co najmniej regionalnym. Pan Andrzej Stanek przez ostatnie lata nie miał żadnego nowego pomysłu na to wydarzenie, które co roku odbywa się według takiego samego, utartego już schematu. Dlatego każdego z Państwa proszę o oddanie na mnie głosu w wyborach na wójta naszej gminy, Kamionka Wielka, które odbędą się już 7 kwietnia. Pozdrawiam serdecznie, Tadeusz Krawczyk. Nowa energia, lepsza gmina.